Chcę dziś pokazać uruchamianie elektrycznego zabytkowego silnika pierścieniowego przy pomocy rozrusznika olejowego, transformatora olejowego. Silnik jest maszyną pochodzenia niemieckiego firmy AEG. Nie umiem odczytać dokładnie kodu numerycznego, ale pochodzi prawdopodobnie z czasów wojny albo sprzed II wojny światowej. Jest zachowany w idealnym stanie, gotowy do pracy, w pełni sprawny. Przed próbą uruchomienia silnik został sprawdzony. Sprawdzono, czy nie ma przebicia uzwojeń stojana oraz stan izolacji. Wszystko jest w najlepszym porządku. Izolacja spełnia swoją funkcję, przebicia nie ma. Silnik leżał pół wieku w szopie, w na tyle dobrych warunkach, że nie uległ zniszczeniu. Do próby założono koło pasowe, też pochodzące z lat 50. Z paskiem białym. Być może w trakcie uruchamiania będzie możliwość obserwowania prędkości obrotowej tego silnika. Silnik został podłączony do sieci 380 za pośrednictwem bezpieczników 16 A. Dźwignię przesuwamy na najniższe położenie i uruchamiamy włącznikiem. Silnik pracuje na najniższych obrotach, bardzo ładnie. Łożyska są smarowane. Z jednej strony smarowniczka pochodzi z lat 60. ubiegłego wieku, natomiast z lewej strony, od strony koła pasowego, smarowniczka jest oryginalna. To są najniższe obroty. Uruchamiamy dźwignię rozrusznika. Silnik przyspiesza.
I zwalnia. Silnik pracuje bardzo cicho, bez żadnych stuków, zgrzytu. Oczywiście posiada luzy i poosiowe, i promieniowe, no ale zważywszy na wiek, takie luzy musi posiadać. Silnik ma mocy 4,8 kW. Pracuje bardzo ładnie. Jest to ciekawostka. Uruchamianie go sprawia wiele zadowolenia, gdyż wszystko działa sprawnie. Dziękuję za uwagę.